Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I muszę Wam powiedzieć, że ostatnio doszłam do wniosku, iż na moim kanale brakuje mi filmików, w których będę mogła Wam opowiedzieć tak naprawdę o wszystkim i o niczym, w których będę Wam mogła ogólnie powiedzieć coś na temat wszystkich moich haftów, albo po prostu powiedzieć o tym, co się u mnie dzieje poza kamerą, poza tym, co Wam tutaj pokazuję w filmiku, a jednak jest to związane z haftem. Jednak moje filmy opierają się na tym, aby każdy film dotyczył innego haftu i skupiam się tylko na tym hafcie, ale nie skupiam się nigdy na tej całej otoczce, która temu towarzyszy. Postanowiłam to jednak zmienić i nagrać dla Was film, w którym poopowiadam Wam troszkę o innych rzeczach hafciarskich, niekoniecznie na temat jakiegoś zestawu. I na samym początku zacznijmy od tego, że kiedy nagrywam ten film, kończy się pierwszy tydzień listopada. Nie mam pojęcia, kiedy ten film zostanie opublikowany, bo ja zawsze opublikuję te filmy w cały świat, aż wstyd się przyznać. No ale tak niestety jest i chciałam Wam na początku pokazać statystyki. Również zazwyczaj w tych filmach tych statystyk nie pokazuję. I już Wam tutaj przekręcam. Dobra. E, dzisiaj mamy niedzielę. Dzisiaj sobie haftowałam, więc tak naprawdę w tym tygodniu e, hafciarskim dniem nie był tylko ten pierwszy dzień listopada. Dlaczego? Dlatego, że po tym całym październikowym maratonie w ogóle nie miałam ochoty na haftowanie i stwierdziłam, że czas wziąć się za szydełko. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda w cyferkach. Wygląda to mniej więcej w taki sposób. Tutaj, jak widzicie, nic nie było haftowane. Później tylko sto osiem, dwieście sześćdziesiąt trzy. To były te trzy dni, w których sobie szydełkowałam i te krzyżyki robiłam sobie wieczorem, tak przy herbatce przed spaniem. <laughs> Tutaj już były dni hafciarskie, kiedy sobie coś tam haftowałam. No i dzisiaj jest niedziela. Dzisiaj mam jak do tej pory wyhaftowane czterysta osiemdziesiąt cztery krzyżyki właśnie na krowie. Więc e, tak to mniej więcej wygląda. I to tak naprawdę tyle ze statystyk. Nie są jakieś powalające. E, no ale niestety miałam w planach, żeby w którymś miesiącu zrobić dwadzieścia tysięcy krzyżyków, bo mi się to mega marzy. Ale wątpię, że mi się to uda, tym bardziej tutaj. No wątpię. No ale może kiedyś. Kolejną rzeczą, o której chciałam wspomnieć, jest to, że pod wpływem tych wszystkich reklam, które widziałam w internecie, postanowiłam zrobić zakupy na Shopee. I ku mojemu zdziwieniu, kiedy wydałam na zakupy dwadzieścia złotych, to dali mi kod rabatowy minus piętnaście złotych, więc za wszystko, co sobie kupiłam, zapłaciłam tylko pięć złotych.
No i oczywiście wydałam to na rzeczy hafciarskie. Pierwszą rzeczą, która do mnie dotarła, jest to to magnesik. Tak on wygląda. Bardzo mi się spodobał, głównie dlatego, że ja mam w swojej szafce zestaw do haftu z AliExpress, dokładnie z takim samym wzorem, który jest na tym magnesiku. I uznałam, że to będzie fajnie wyglądało, gdy może za kilka lat w końcu wyhaftuję ten wzorek. To są te słynne wzory z AliExpress, cztery pory roku. One są wszędzie. Tak to wygląda z tyłu. Jest piękny, po prostu piękny. Kolejną rzeczą są takie klipsy. Tak one wyglądają. Średnio chce mi się tutaj złapać ostrość. One służą do trzymania kanwy. I one tutaj strasznie ciężko chodzą. Mam wrażenie, że będą dobrze tą kanwę trzymały. Pokazywałam Wam to na Instagramie. Kilka osób się już wypowiadało, że one są bardzo fajne i że bardzo dobrze tą kanwę trzymają, więc super. Będę testować i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurde, nie mogę złapać ostrości. <laughs> Ostatnią rzeczą, która do mnie trafiła, są to takie organizerki na mulinę. E, niestety nie mają one żadnych cyferek, żadnych oznaczeń, więc trzeba sobie to robić samemu. Ja już tu kilka przykleiłam. E, wygląda to mniej więcej tak. E, z tym, że nie mam aż na tyle, bo potrzebuję ich mieć czterdzieści albo chociaż trzydzieści sześć. A ja niestety tyle nie mam. I jeśli chodzi o te naklejki, to jest to coś takiego, są to takie zakładki indeksujące. Ja je kupiłam kilka lat temu w Biedronce i prawda jest taka, że mm, nigdy ich nie używałam. Jedną paczkę rozpakowałam i w zasadzie nie było mi to do niczego potrzebne, więc tak sobie leżało. No i dzisiaj nareszcie znalazłam do tego zastosowanie. Wycięłam sobie też kilka takich numerków, żebym mogła sobie poprzyklejać zamiast tych, bo nie mam na tyle. Ja sobie to poprzyklejam, no i powiem Wam, co dalej z tym będę robić, no i dlaczego tak, a nie inaczej. Numerację mam już zrobioną. Dopisałam sobie po prostu cyferki i jakoś z tego wybrnęłam. Powiem Wam, że to jest przyklejone na amen. Próbowałam to odkleić i nie ma szans. Tutaj również się nic nie ściera z tego, co napisałam. Więc wydaje się, że będzie to bardzo trwałe, więc fajnie, że wpadłam na ten pomysł. I teraz będę sobie tutaj przekładać te mulinki. To są mulinki od zamku. No i niestety ten organizer jest okropnie popsuty. Tu, tu jest poklejony.
I gdzieś jeszcze z drugiej strony, tylko teraz nie mogę tego znaleźć. W każdym bądź razie będę to przekładała, bo już nie da się z tamtym pracować. To jest masakra. Mulinki mam już przełożone. Wygląda to teraz o wiele, o wiele lepiej. Tak się prezentuje ten poprzedni organizer. Ja się zastanawiam, jak to się w ogóle trzymało. Co prawda trochę poprzerywałam teraz podczas wyciągania, no ale wcześniej i tak wyglądał tragicznie, więc dobrze, że akurat na niego trafiło z tą zmianą. Te organizery są super. W ogóle te dziurki są takie duże, że mi się tu wszystko pomieściło. E, nic nie gniecie tak jak poprzednio. Przy okazji rozplątałam sobie też te niteczki, bo były okropnie poplątane. Miałam takie supły tutaj porobione. Sama nie wiem, jak do tego doszło, e, ale cieszę się, że mam już to za sobą i że wszystko jest uporządkowane.
Minęło kilka dni, a ja odebrałam sobie kolejną paczuszkę z rzeczami z Shopee. Tym razem mam takie dwie jakby fiolki. Ja je zamówiłam do przechowywania igieł. I ja sobie wzięłam dwie i tutaj jak widzicie mam igły z zestawu z kanwy jedenaście C T, a tutaj mam z czternaście C T. Ja to sobie podpisałam rozmiarem kanwy, dlatego że nie mam pojęcia, jaki rozmiar igieł znajdował się w tych zestawach. Wiecie, gdybym sobie to komponowała sama i sama kupowała te igły, no to pewnie wiedziałabym, jaki to jest rozmiar, a z racji, że ja je dostałam w tych zestawach, to nie wiem, jaki to jest rozmiar, a ja też nie mam całej rozmiarówki igieł w domu, żeby sobie to porównać, więc zaznaczyłam sobie to w taki sposób i to jest fajne, jeżeli mi się złamie jakaś igła z danego zestawu, to łatwo będzie mi znaleźć kolejną, właśnie przystosowaną do tej kanwy, więc to jest super pomysł. Miałam gdzieś więcej tych igieł, aktualnie mam po dwie. Nie wiem, co się z nimi stało i gdzie ja je położyłam. Wiem, w co były schowane, potem ich szukałam i nie mogłam znaleźć, więc ciężko powiedzieć, co się z nimi stało. Zamówiłam też jeszcze jedną rzecz. Miały to być takie woreczki, które mogę sobie wziąć na zakupy i tam na przykład rzucić jabłka czy jakieś orzechy, żeby nie brać tych wszystkich jednorazówek. I ja takie coś widziałam w sklepie, ale uznałam, że skoro mam tą promocję i wyszło mi za nie około złotówki, to sobie, za, to sobie takie kupię, bo mnie to wyniesie taniej niż na przykład w sklepie. Natomiast tutaj okazało się to totalnym oszustwem, dlatego że na zdjęciu i w ogóle w opisie było napisane, że są to takie duże, pełnowymiarowe torebeczki. Było pokazane, oj, przepraszam, było pokazane, jakie one są ogromne, a zobaczcie, co mi przyszło. Jak ja mam sobie do tego schować jabłko? I na zdjęciu było napisane różne orzechy i w ogóle było to porównane do innych rzeczy z życia codziennego, takich, których znamy rozmiar, żeby sobie to porównać, a przyszło mi to. I ja teraz jestem totalnie zawiedziona tym, co dostałam. Nie jest to rzecz hafciarska, ale No nie wiem, co mam teraz o tym myśleć. Dobrze, że zapłaciłam za to tylko złotówkę, to może do czegoś mi się to kiedyś przyda, no ale wątpię. Korzystając z okazji, chciałam Wam też pokazać mój hafciarski e, słoiczek. Tak on teraz wygląda. E, on jest zbierany jakieś cztery miesiące, może trochę dłużej. I ja zaczęłam zbierać te niteczki, kiedy zaczęłam haftować wiewiórkę. I tego mi się już tutaj tak dużo nazbierało. I ktoś właśnie napisał, że a po co zbierać takie śmieci? A po co, a po co? E, I ja Wam kiedyś pokażę po co, bo to ma jakby swój cel. Ja bardzo nie lubię marnować rzeczy, więc zbieram sobie wszystkie te ścinki, zobaczcie. To jest no około czterech miesięcy, może trochę więcej ścinek. Może nie jest ich jakoś piorunująco dużo. Tutaj mam to, co prułam. Tak dużo jest tego białego, więc to jest to, co wypruwałam. E, może nie jest to jakoś bardzo dużo, ale jednak trochę. I ja nie lubię marnować, więc pokażę Wam kiedyś, do czego to użyję.
Właśnie zakończył się drugi tydzień listopada i chciałam Wam pokazać, jak wyglądają statystyki. I niestety nie wygląda to zbyt pięknie, nie wygląda to tak, jakbym chciała, aby wyglądało. No i tutaj ten początek jest skopany, dlatego że miałam sobie w ogóle nie haftować w tym miesiącu, tylko tak bardziej odpoczywać. Potem zmieniłam zdanie, więc tutaj e, jest tego więcej i leciałam naprawdę po dużo krzyżyków, starałam się zrobić jak najwięcej. I później dziewiątego to był moment, w którym dowiedziałam się, że mam koronawirusa i, i siedzę sobie na kwarantannie, więc e, przez pierwsze trzy dni czułam się fatalnie i nie robiłam nic. Potem miałam takie dwa lepsze dni, gdzie znowu mogłam podrobić i potem znowu niedziela, gdzie po prostu trzydzieści siedem krzyżyków. To już z lenistwa nie zrobiłam. Totalnie mi się nie chciało. No i dzisiaj nie wiem totalnie, jak to będzie dzisiaj, ale jak widzicie, wzloty i upadki. Tutaj sobie podliczam krzyżyki z każdego miesiąca, czyli tak jakby w każdą niedzielę podliczam sobie krzyżyki. I a, skąd wiem, że niedziela? Bo tutaj mam zaznaczone weekendy. Pierwszy krzyżyk to jest sobota, niedziela, sobota, niedziela, sobota, niedziela. Tak żebym się orientowała w temacie. I zawsze w każdą niedzielę sobie podliczam, ile mam w tygodniu mm, krzyżyków zrobionych, w sensie do tej pory, żebym nie musiała sobie liczyć, bo tak to jakbym chciała mieć tutaj wynik, to musiałabym liczyć wszystko, a tak to miałam wynik z poprzedniej niedzieli, więc dodałam sobie tylko te kilka dni i już mi wyszedł kolejny wynik, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, to czuję się dość dobrze, pierwsze trzy dni były złe, no teraz już jest w porządku, ale jak widzicie, paznokcie znowu nie zrobione. A no bo oczywiście, gdzie by to na kwarantannę nie zrobić paznokcie, więc będę sobie musiała siedzieć. Mam kwarantannę dotąd, do dziewiętnastego
E, mój Piotrek ma do dwudziestego, mój mąż, a moja córka ma jeszcze dłużej, <laughs> więc ja będę siedziała cały miesiąc w domu. E, tak, tak wyglądają realia niestety. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ważne, że nie jest źle, a samo siedzenie to już nie jest takie, wiecie, nie jest takie upierdliwe. Ważne, że, że zdrowie w miarę dopisuje i że ten e, wirus za bardzo się tutaj w moim organizmie nie panoszy. E, I to by było chyba na tyle w tym filmiku, co wam chciałam powiedzieć. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Um, I dajcie znać, czy chcecie więcej takich luźnych filmów, gdzie więcej się opieram właśnie na tych statystykach, gdzie mogę Wam to wszystko tak luźno opowiedzieć. Um, I to chyba tyle. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!